Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships Replays. Dziś replay z Belfasta. Jak widzicie, losowanie sprzyja, gramy na topce i przysłał mi to Duracell osiem dwa jeden z klanu T N M. No i moi drodzy, jeśli chodzi o Belfasta, to myślę, że przedstawiać go nie trzeba, chociaż zawsze znajdzie się ktoś, kto nie wie, co ten okręt może dla przeciwnika za krzywdę zrobić. A jest to, moi drodzy, krążownik, który radzi sobie wyśmienicie z niszczycielami, krążownikami, pancernikami już niekoniecznie, bo nie posiada torped i tak naprawdę każdy pancernik, jeśli by bardzo chciał i miał oczywiście mm, odpowiedni zapas hapeków, to z dymu go wykurzy i rozniesie na kawałki. Tyle, że rzadko coś takiego ma miejsce, niemniej można. No zaraz zobaczymy. Na razie dosyć odważna gra. Płyniemy sobie na C. Jest tylko jedna niszczarka u przeciwnika, więc matchmaker sprzyja. Zobaczmy, czy są tu jakieś groźne krążowniki, które mogłyby trochę mm, tutaj nam uprzykrzyć życie. Na pewno Fidżi. Cleveland dalej może. Leander, a reszta to tak sobie. Pancerniki też. Tylko dwie siódemeczki. Więc ogólnie przy takim losowaniu to można zaszaleć. I zobaczymy, jakie będzie szaleństwo. Ale podoba mi się to od razu. Konkret. Płyniemy na kapa. To jest krążownik, moi drodzy, który może bez żadnego problemu tutaj każdego kapa obronić, chyba że oczywiście pójdzie jakiś push połowy floty albo całej. No to wiadomo, nie ma już, nie ma już takich okrętów, które zatrzymają całą flotę przeciwnika, chyba że to są niszczyciele i wszyscy uciekają od ich torped. Oczywiście takie śmieszne akcje mają miejsce w tej grze i to nawet za często. No ale cóż, to, to jest po prostu komedia i no, tak naprawdę to ten jeden niszczyciel, który wypuszcza torpedy, już jest w tym momencie bezbronny, a cała flota, widząc torpedy, zawraca. Rozumiecie, o co chodzi? <laughs> Rady. No i to jest właśnie to, że tutaj dziewięćdziesiąt procent ludzi po prostu nie wie, nie wie jak grać. Ale trudno. Dobra, kolega tutaj już sobie ładnie się pozycjonuje, w razie czego się schowa za wyspą, w razie czego cofnie. O, jest ok. Jest ok, coś już tam strzelił. Raczej takie pierwsze strzały rozgrzewające tutaj działa. No i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać sytuacja. Na razie nic na kapie nie ma, bo cały czas jest przejmowany.
Niszczarka jest najprawdopodobniej na B.
Torpedoes dead ahead.
Ale coś, coś tutaj mające torpedy wystrzeliło, przynajmniej jedną. O, jeśli jedną, to może to być lander.
Smoke generator.
O, jest Pensacola, więc już, już jest dymek, bardzo słusznie. Przełączone na pociski przeciwpancerne, też słusznie. No a Pensacola już oczywiście ucieka.
Torpedoes astern.
No innego wyjścia tutaj nie ma, rzecz jasna, bo mamy jeszcze dwa, trzy krążowniki wsparcia. Więc jedna Pensacola na cztery krążki to jest tak sobie. Widzicie tutaj kolega ładnie żongluje pociskami, wtedy kiedy trzeba przeciwpancerne, wtedy kiedy trzeba odłamkowo burzące. I też tutaj przemieszcza się w dymie do przodu, żeby móc dłużej strzelać. A zaraz będzie mógł też sobie Kuninga palić. I jeszcze jeden pancernik tu płynie i później krążownik. No i już Pensacolka pomału, pomału będzie kończyć grę. Przeniesiony ogień na Kuninga. Chyba trochę jeszcze za wcześnie. Tą Pensacolę można było starać się tutaj skończyć, ale rozumiem, że tutaj te strzały w Kuninga są po to, żeby robić większe obrażenia, a jest on prostszym celem. Jak widzicie, więcej pocisków trafia, pożary też więcej robią niż na takiej Pensacoli, więc tutaj jest to bardziej chęć zrobienia lepszego wyniku i zebrania większej ilości gotówy. No bo to jest oczywiście premka, która ma zarabiać. No, tak tutaj kolega gra. Już, już Kuninga też przerwał ostrzał, teraz będzie się bawił o, z Colorado i za obą. No zaraz zobaczymy, czy będzie zmiana na e, pociski. O, coś teraz panika w zespole się chyba włączyła. Kończy się dym. Mhm. No i teraz jest e, taki moment niebezpieczny, bo te Colorado może tutaj zrobić nam kuku. Nie mówiąc o Aobie, która też może zrobić kuku, bo ma dobre pociski dwieście trójki, a odległość jest bliska. Ale póki co nie strzela. Z wszystkich dział wychył. No teraz jest naprawdę no, takie dobre upnięcie, ale ta oba widać nie bardzo. Nie bardzo tutaj się zaangażowała w tą walkę. Niewiele zrobiła. No i cytadelki powpadały, a oby już nie ma. Kinik się dopala. Praktycznie bez szwanku z tego wyszedł. Mogło być gorzej. A Colorado też tak wolniutko, trzeba bliżej chyba mierzyć na nie. Wydawało mi się, że tak wolno płynie, że...
Smoke generator activated.
A jednak jeszcze trafi. Mhm. I znowu zadymiamy. Co prawda teraz tak trochę daleko.
I na spokojnie teraz te zadymianko widzę. Zobaczcie, ta Pensacola jeszcze tutaj sobie pływa. Pamiętajcie, że Belfast jest okrętem samowystarczalnym, tak. O, dlatego, że wszyscy, którzy sobie zadymią, ograniczają sobie pole widzenia. Nawet zdarzyły mi się takie komentarze, że ludzie właśnie pisali, że zadymiają i nic nie widzą. <laughs> No, no dziwne. Dziwne, ale jednak tak się dzieje, że was nie widać i wy nie widzicie. No raczej logiczne, ale jak wiadomo, do logiki nikt, e, przynajmniej piszący takie komentarze za bardzo e, tutaj ja pewnie nawet nie miał logiki jeszcze, może tak powiedzmy. Więc daj, dajmy spokój już tym ludziom. E, niemniej, jeśli mamy krążownik, bo niszczarki to tylko niemieckie mogą zrobić coś takiego i też tylko na bliską odległość, plus Loyang. Używają sonara i, no, i na tą odległość tam cztery pięć kilometrów, w zależności od sonara sobie coś widzą. Mm, więc na te okręty, które tam szarżują na nich, y, mogą jeszcze coś tam im odpowiedzieć albo uciec. Mm, a rzecz jasna Belfast ma i sonar, który może właśnie tak samo użyć, i radar, mm, który już daje użycie na znacznie, znacznie dalszą odległość. To oczywiście nie jest napisane, niemniej już, już była, był opis Belfasta, więc możecie zobaczyć u mnie na kanale, jak wyglądają tutaj statystyki tego radaru. Był też w bitwach, w bitwach, w bitwach rankingowych. No radarek jak na siódemkę, każdy jest dobry, <laughs> bo, bo na siódemkach nie ma za, za wiele radarów, a trzy okręty tylko mają. Dlatego, moi drodzy, zadymiacie sobie, w razie potrzeby radarujecie, później jak przeciwnik się zbliża, jeszcze sonarujecie, a jak ktoś was torpeduje, to oczywiście sonar wykrywa też szybciej torpedy. Naprawdę bardzo, bardzo dobry okręt i też jak się go wymaksuje pod obronę przeciwlotniczą, to jest całkiem dobry, może nie, może nie rewelacyjny, ale całkiem dobry. Więc tutaj do takiego pełni szczęścia brakuje tylko torped. No ale to już by była gruba przesada, jakby miał jeszcze torpedy. No i to jest okręt brytyjski, ale nie posiada naprawki. A inni Brytyjczycy posiadają, więc tutaj też nie, no nie, nie maksowano go aż tak, żeby to było no tak po oczach strasznie biło. Jest on dobry, ma odłamkowo burzące jako też jedyny Brytyjczyk. Więc naprawdę tych, tych tutaj plusów dodatnich, a nie ujemnych jest naprawdę sporo.
Ale nie jest to okręt O P, bo mm, już kilka osób udowadniało na rankingówkach, że można mieć kłopot z jego mm, drzewkowym odpowiednikiem brytyjskim z Fidżi. Fidżi po prostu wygra pojedynek jeden na jeden, najczęściej dlatego właśnie, że ma naprawkę. A jak dojdzie do sytuacji, że już okręty będą bardzo blisko siebie, Fidżi jeszcze może storpedować Belfasta, a na odwrót nie. Oczywiście w bitwach pozycyjnych, gdzie jeden i drugi sobie zadymi, no to rzecz jasna Belfast sobie wykryje, wyradaruje takiego Fidżi, wykurzy z dymu, no i ma pod tym względem sporą, sporą przewagę. Niemniej, moi drodzy, pamiętajcie, że tutaj rola Belfasta jest zupełnie inna. To jest, to jest okręt, który poza tym, że może sobie tak bezkarnie ostrzeliwywać wszystko, jak to teraz ma miejsce, to jest to również wyśmienity okręt do walki o kapy, do wykurzania i niszczenia wszystkiego z dymu. I na rankingówkach miało to kolosalną rolę, odgrywało. Cała masa niszczycieli zupełnie się gubiła, nie wiedziała, co się dzieje, stała gdzieś w dymie, a Belfasty je radarowały, wszystkie na kotwicy były topione albo podczas ucieczki, albo no tak obrywały, że już później bały się cokolwiek grać takie niszczarki. Więc naprawdę okręt niezwykle, niezwykle groźny. No i do zarabiania rzecz jasna również bardzo, bardzo interesujący na tym tierze, bo jak widzicie, nawet jeśli nie umiecie za bardzo grać na krążownikach, no to nie ma wielkiej filozofii w tym, żeby podpłynąć do przeciwnika, zatrzymać się, zadymić i strzelać sobie do niego. <laughs> To raczej większość ludzi potrafi. Oczywiście no, trzeba uważać, żeby nikt nas nie storpedował, trzeba pamiętać, że dym się kiedyś kończy i wtedy trzeba mieć jakiś plan, co dalej, czy już jak się skończy, to giniemy, czy jeszcze jednak coś pogramy, gdzieś się wycofamy, poczekamy do następnego dymu. No takie tam, wiecie, minimalne plany na przyszłość. No i za osiemnaście sekund będzie kolejny dym, a w międzyczasie może jeszcze się uda Fidżi rozwalić. O, został na jakieś śmieszne punkcioki. Później Cleveland do odstrzału. No zobacz, jest, jest jeszcze to <laughs> Pensacola, zobaczcie, to jest okręt, który pływa wiecznie. O, no chyba teraz już nie będzie pływać. Zobaczymy, jak tutaj sprawa będzie wyglądała, jeśli chodzi o Clevelanda. Minekazę ładnie zadymia. Należy tutaj docenić coś takiego.
Bardziej Cleveland rozwalony, a Pensacola pływa dalej. No już ta salwa powinna ją trafić. Świetny dym i tym dymem mm, tutaj powinno, powinny być słowa podziękowania duże. Tym dymem naprawdę zrobił świetną grę dla, dla Belfasta ten niszczyciel. O, dlatego, że moi drodzy, on będzie tutaj masakrycznie trudny do, do wygonienia. I co? Minekaze też padł szósty kill, więc już jest ostro. Torpedka nie trafiła. I teraz ma świetną pozycję do walki o tego kapa. Bardzo blisko przeciwników, którzy go nie widzą, więc może naprawdę ostro tutaj sobie pograć. No zobaczymy. Gneisenau będzie teraz dosyć konkretnie obrywać. Czy on teraz zniknie? Nie, niszczarka świeci. Okej. Jakby... O, teraz może zniknąć, ale nie, będzie świecony jeszcze przez co? Albo przez jakiś samolocik, albo przez te pancerniki, którego zaraz... Albo nie, nie pancerniki, tylko krążownik. No, sytuacja nie jest jeszcze w stu procentach opanowana. Niemniej kap dalej środkowy jest w rękach czerwonych i sobie bije. No i dymek idzie kolejny. No widzicie, już nie ma spota, bo zginął pancernik i gra się robi już naprawdę bardzo ryzykowna. Więc jeszcze Francuza będziemy obijać. Przeciwpancernych. No, celowanie całkiem niezłe. Tutaj wykonanie kolegi. Ale radaru zauważcie, że nie używa. Mm, a to tak kurczę, powiem wam szczerze, że teraz nie wiem, czemu nie chciał tego Gneisenau świecić sobie radarkiem. Dopiero teraz zaczął. Nie, bo tutaj zaraz te pancerniki i tak by go świeciły same z siebie. Nie ma niszczarek, więc można było spokojnie radarować. Tutaj, jeśli chodzi o tą bitwę, to ten radar był tak trochę niewykorzystany. No z innej strony, z drugiej strony była tylko jedna niszczarka u przeciwnika, więc też nie było za bardzo po co i gdzie go używać. Tak jak mówię, to jest okręt, który świetnie się spisuje, jak jest pięć niszczarek u przeciwnika na przykład. Wtedy można zrobić spore zamieszanie i niszczarki się boją. Przynajmniej te, które wiedzą, co ten okręt ma i jak tego może użyć. Więc trzeba, trzeba mieć na to baczenie. Siedem pocisków i nie rozwaliłem.
No bo zaczął się tutaj już naprawiać. Zobaczcie, sto osiemdziesiąt tysięcy, zaraz będzie trzysta, zaraz czterysta pocisków będzie w celu, więc naprawdę grubo. O, widzicie, to jest, to jest naprawdę spamer straszny. Koniec z dymami, skończyła się zabawa. No tak jak mówiłem, tutaj te o, Minekaze to chyba było. Dobrą robotę zrobiło, naprawdę coś, coś niby takiego od dymek. Ale widzieliście, ile dzięki temu dodatkowemu dymkowi taki krążownik jest w stanie zrobić. I pamiętajcie o tym, że zadymianie własnych krążowników, nie tylko pancerników, bo one najczęściej chcą być zadymiane, ale właśnie krążowników jest to wiele, o wiele bardziej istotne niż pancerników. Pancerniki mają więcej H P ków, owszem, a też się tracą, jak jest duża koncentracja w szybkim tempie. Niemniej krążowniki to często jest kwestia dwóch, trzech salw i was nie ma. Dlatego warto sobie stać w dymie i po pierwsze odganiać wszystko, drugie straszyć, po trzecie no, robić te obrażenia, bo robią się w o wiele szybszym tempie, jak sobie strzelamy tak na spokojnie, <laughs> będąc w miarę bezpiecznym. Inaczej się celuje, jak mamy taką e, sytuację mniej stresogenną. Dobra, kolejny medal wpadł. Teraz już trzeba się troszkę nagimnastykować. Ogólnie no tutaj każdy moment może być ostatnim momentem tego Belfasta, bo zobaczcie, ten Bayern już tutaj wszystkie działa sobie ustawia, już pociski lecą. Okręt jest oczywiście obracany, my tego nie widzimy. Cały czas tutaj będzie się starał tego Bayerna ostrzeliwywać. Dwóch na dwóch. Dalej nie ma kapa. Więc bitwa naprawdę się zrobiła interesująca. Wygra czy nie wygra? Dwie minuty. Przydałby się kill kolejny. No zobaczymy. Zobaczcie, jak zostało. Dwa Bayerny. Oczywiście jeden czerwony, drugi zielony. No i Belfaścik versus... Tyle, że to piąteczka. No i zobaczmy, czy ten Bayern padnie wreszcie. No nie chce paść. Nie chce paść. Po prostu nie zniszczony. Teraz już niecelnie. Nie gasi się kolega, nie wiem czemu, ja bym się gasił, mimo że to jeden pożar. O, poszła podpałka.
I zatopiony. Siódmy frag, więc naprawdę sporo, sporo tych fragów. Został już tylko jeden okręt, minuta do końca. A kolega się dalej nie gasi. Wiem, że tak mówi plotka, że nie, nie warto gasić jednego pożaru. Mnie często warto. Pamiętajcie, że musicie też obserwować, czy przeciwnik będzie miał jeszcze szansę w was strzelać, czy nie. I wtedy podjąć decyzję, gasimy albo nie gasimy. No, tak jak tutaj, no teraz już nie było warto gasić, bo zostało pięć sekund.
Problem solved, sir.
Tutaj chyba przysnął po prostu, jeśli chodzi o, o ten pożar gracz. Już nie, nie zanotował, że on jest chyba. Później, że zaraz się skończy. No ale mniejsza z tym pożarem. No czemu nie strzelamy? Coś tutaj się działo. Nie wiadomo co, bo dalej coś się dzieje. Można było już strzelić dawno temu. Możliwe, że wiecie, ktoś przyszedł, coś ktoś mówił. Różnie bywa, jak się siedzi przy komputerze. I potem człowiek jest taki wybity z rytmu. Czy będzie ósmy frag? O, to jest pytanie. No, niemniej zobaczcie, ponad pięćset pocisków w celu. Skończyła się bitwa, więc nie będzie, a szkoda, bo naprawdę mogłoby. Mm, powiem wam tak, moi drodzy, tutaj e, brakło tej salwy, która mogła być oddana i ona by zagwarantowała ósmy frag. Tak, tak bym obstawiał. Więc coś tu, coś tu musiało być, co wpłynęło na to, że kolega był taki trochę rozkojarzony. I, i ten ósmy frag uciekł, a szkoda. Zobaczcie, siedemset trzydzieści osiem tysięcy jest naprawdę grubo. dwieście trzydzieści tysięcy obrażeń na siódemce. No ja wiem, że grał na piątki i tam sobie tłukł, ale jednak no musiał wbić dalej te dwieście trzydzieści tysięcy, a na piątkach i siódemkach no nie ma aż tak dużo H P-ków do brania. Większość okrętów ma ich mało. trzy tysiące sto dwadzieścia dziewięć punktów, masakrycznie dużo. Zwłaszcza na tym tierze, więc to była bitwa taka naprawdę konkret. No, bardzo ładna, mówiąc krótko. Dużo tego, wszystko z dział. Ile tam była bateria dodatkowa? Coś tam udawała, że strzela pożary sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. To się trochę nazbierało. I teraz e, Kasiora. Nie ma flagi. E, czyli flaga dwadzieścia procent. Byłoby dziewięćset tysięcy.
Grubo, naprawdę grubo. Na siódemce to nie jest prosto tyle kasy uzbierać, moi drodzy. Więc naprawdę ładna bitwa. Żal troszkę tej końcówki, bo ten ósmy frag naprawdę był w zasięgu i byłby jeszcze lepszy wynik. A tutaj mogłoby być ze dwieście, no i tu ósemka. Więc naprawdę, naprawdę coś. Niemniej tak czy siak bitwa i tak była niezła. Przeciwnicy, jak to na tym tierze, pływali, podpływali, uciekali, podpływali, uciekali. Widzicie, i można ich tak sobie ostrzeliwywać, ostrzeliwywać z tego dymka praktycznie bezkarnie. Dlatego ten okręt jest taki prosty w obsłudze i mm, no taki newbie friendly, <laughs> tak bym to nazwał z angielskiego. Po prostu jak jesteście graczami, którzy są no albo początkujący, albo grający mało w tą grę, to to jest naprawdę dobra premka dla was, nawet jak nie gracie krążownikami, bo widzieliście, na czym polega ta gra. Podpływacie do przeciwnika, najlepiej gdzieś w okolice kapu, na który ktoś chcąc, nie chcąc będzie musiał płynąć, przynajmniej taką mamy nadzieję. Jak przeciwnik już jest na miarę sensownym tutaj dystansie i jeszcze ktoś tam koło nas też jest, bo mimo wszystko darmowy spot się przyda, nie tylko z radaru, który trwa krótko. Zadymiamy, strzelamy, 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 kończy się dym, zmieniamy pozycję, potem znowu podpływamy, znowu zadymiamy, znowu strzelamy i tak w kółko, dopóki jest dym. I wtedy naprawdę taka gra, myślę, że nie będzie sprawiała za dużo problemów. Oczywiście pamiętajcie, w dymie nie jesteście nieśmiertelni, ten dym jak jest mały, go można łatwo storpedować. Można, nawet lotniskowce mogą taki dym właśnie torpedować i to z sporym powodzeniem. Dlatego na to musicie mieć baczenie. Pamiętajcie, że również jak stoicie w dymie, jest dużo niszczarek, jest dużo krążowników z torpedami, no to po odstaniu tam z dziesięciu do piętnastu sekund włączycie sobie sonar, sonar, niech on chodzi, niech on w razie czego pokazuje, że jakieś torpedy na nas płyną, to zawsze można się przestawić i, i lepiej umiejscowić jednostkę tak, żeby nie oberwała zbyt wiele z torped, bo to szkodzi zdrowiu. To tyle na dziś, moi drodzy. Ja gratuluję tutaj wyniku, naprawdę niezły, robi wrażenie. No, miałem teraz trochę czasu, to, to, to nadgoniłem tych, tych replay, ale jeszcze bardzo dużo czeka. Jak znajdę znowu trochę wolnego czasu, to popokazuję. A naprawdę niektóre bitwy są niczego sobie. To tyle na dziś. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się i udanych bitew. Hej!